Wszystkich. Nareszcie udało się złapać słońce, żeby pokazać, jaka będzie temperatura na solarze. Takie słoneczko u mnie jakieś pół godziny świeci. No, do końca dnia po chmurkach. To jest południe. Może coś się uda jeszcze dogrzać. Zobaczymy. No to idziemy na termometr. Mamy zimę. Który dzisiaj? Koniec stycznia. Koniec stycznia mamy. Śniegi leżą. A, nie wiem, czy mówiłem, że mieszkam w okolicy Lublina. Na dworze mamy 2 stopnie. O, cofniemy to. O, dobra. Idziemy do środka. O. No i tak. Wentylatorek włączyłem jakieś 5 minut temu. No i sobie chodzi. Na wylocie mamy 3, prawie 40 stopni. Załapię. I tak sobie będzie chodzić. Jestem na dworze cały czas. Zobaczy, będę musiał kontrolować właśnie, czy nie zachodzi słońce. A wentylator mam na razie tylko tak przystawiony. No. Nie całkiem do dziury nawet o. Zwykły wentylatorek. Gniazdko. I tyle. I tak się sprawuje. I tak to wygląda test przy słońcu. Dzisiaj jest czwartek, więc tylko pół dnia nadają takie słoneczko, ale w niedzielę nadają cały dzień. Słońce świeci. Nie wiem, czy będzie widać. Nie będzie widać. No i tak. Jeżeli słońce świeci cały czas, nie ma problemu z utrzymaniem temperatury. Jak chmura najdzie, to automatycznie spada. Ale nie latam w tył i z powrotem, żeby wyłączyć. Po prostu sobie chodzi. <clears throat> Bardzo fajne, cieplutkie powietrze. I dziękuję za uwagę.